Cześć, z tej strony Bartek i dzisiaj zaczynam kolejny swój podcast. Tym razem będzie to podcast na temat Foundry. Nazwałem go roboczo na tą chwilę Foundry. Ja, jeżeli macie jakąś lepszą nazwę, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Zanim zaczniemy, chciałbym zaznaczyć, że sam nie wiem, jak skonfigurować Foundry, jeżeli chodzi o hostowanie u siebie, hostowanie na jakichś oraklach, chmurach i tak dalej. Ja używam od ponad roku Forge'a, to jest zewnętrzny serwer, w którym płacimy pieniądze za to, że na ich serwerach nasz serwer Foundry stoi. Tam mamy przestrzeń do przechowywania danych odnośnie naszych gier, danych odnośnie naszych asetów, których używamy, i ja używam z tego najniższego planu, który tam jest, za $5 i na tą chwilę przy wszystkich grach, które prowadzę, wykorzystałem może 300 MB, jeżeli chodzi o dane na gry, limit jest 500 i 1 GB asetów, limit jest 5 GB. Są tam jakieś wyższe plany, możecie sprawdzić. Jeżeli chodzi o hostowanie od siebie, nie wiem, jak się to robi, nie udało mi się ustawić mojej sieci w domu, nie chciałem się z tym męczyć. Też wiem, że da się postawić na jakichś oraklach, innych rzeczach. Do tego to potrzeba jakaś tam wiedza i zrobienie czegoś, a nie chcę z wami rozmawiać na temat rzeczy, których nie wiem i nie robiłem. Dzisiaj zaczniemy od kompletnych podstaw. Czyli zainstalowałem Foundry i co dalej? Załóżmy, że macie już postawione, wiecie jak to udostępnić graczom, czy poprzez Forge'a, czy przez inne rzeczy. Pojawi wam się okno. W tym oknie, tak jak widzicie, ja mam kilka światów ustawionych sobie. Wy natomiast będziecie mieli tutaj na sam początek kompletnie puste okno. Tych rzeczy tutaj nie będziecie mieli. I pierwsze, co musimy zrobić, to jest przejść do zakładki Game System. I w tym Game System, tak jak widzicie, mamy wszystkie systemy, które mamy zainstalowane w naszym Foundry. Ja mam ich tutaj kilka. Jak zainstalować system na naszym Foundry. Klikamy sobie tutaj Install System. Pojawia nam się okno, zaloguje nam się i tutaj mamy wszystkie systemy, które są aktualnie zbudowane. Jak widzicie, na tą porę, na tą chwilę wszystkie systemy są dostępne na Foundry za darmo, bo Foundry jest platformą community, czyli społecznościową, więc społeczność buduje systemy, buduje całe rzeczy, które później my możemy podczas gry sobie używać i robią to pro publico bono, za co im się należą wielkie, wielkie brawa. Natomiast jeżeli chodzi o moduły, do których za chwilę przejdę, tam część rzeczy może być płatnych. I teraz, jak na przykład widzicie, nowy polski system Advance Zabić Smoka się pojawił. Jeżeli chcemy sobie taki system zainstalować na naszym Foundry, klikamy sobie instaluj i mamy. Co ważne, na co trzeba zwrócić uwagę. Nie wszystkie systemy są kompatybilne z naszą wersją Foundry. I to, jak możecie sobie zobaczyć, tutaj w tym miejscu jest pokazane, że jest na przykład kompatybilna z wersją 9. Ja używam wersji, jak tutaj widzicie, 10, budowa 290, więc nie wszystkie systemy są z tym kompatybilne. Ja takiej używam, bo główną grą, na którą gram, jest Pathfinder druga edycja. To jest bardzo często aktualizowany system, więc chcę wykorzystywać wszystkie możliwości, które nam daje Foundry. Jeżeli chodzi o sprawdzenie, czy wersja jest kompatybilna, czy niekompatybilna, możemy to zrobić bądź na stronie Foundry, albo na stronie konkretnego systemu, klikając sobie tutaj w link. On nas przekieruje nas do strony i tutaj zazwyczaj powinno być pisane, do której wersji jest to kompatybilne. Gdzieś w tych dokumentach powinno być to sprawdzone, a jeżeli tego nie ma, to zawsze możecie sobie zobaczyć w pliku system.json i w tym pliku zawsze jest napisane, widzicie, do której wersji jest kompatybilne. Minimalna kompatybilność i minimalna wersja i wersja kompatybilna. Jeżeli nie odpowiada to naszej wersji Foundry, możemy się spodziewać błędów, ale większość popularnych systemów jest aktualnie na bieżąco, jest modyfikowana, więc tutaj nie powinno być żadnych problemów z tym. No i wtedy, jak już mamy taki system znaleziony, który nas interesuje, możemy sobie kliknąć instaluj i taki system pojawi nam się tutaj na liście. Co byśmy mogli sobie zainstalować? Mutanta rok zerowy. Mutant Year Zero, tak, może kiedyś to zagram. Instalujemy sobie, mamy informację, że jest i widzicie, tutaj też nam daje informację, że nie jest do mojego buildu dedykowany, więc mogę mieć jakieś problemy, ale to nie jest duży problem, bo najważniejsza informacja jest taka, że mutant jest na V10, bo główną kompatybilność musimy zawrzeć w wersji stołu, w buildzie już mniejsze, choć też mogą się pojawić problemy.
Drugą rzeczą, którą możemy robić, jest instalacja modułów i tutaj to już można sobie szaleć, tak jak widzicie. I tym podobnie jak z systemami. Klikamy instaluj, wyszukujemy po nazwie, co nas interesuje. Jest tego dziesiątki rzeczy, możemy sobie przeszukać Foundry, przeszukać Reddity i tak dalej. Można zainstalować jakieś nieoficjalne moduły przez wklejenie tutaj sobie linku instalacyjnego. Zaufanych źródeł ok, niezaufanych tak średnio, bo może wam naprawdę bardzo wykrzaczyć. I o czym warto pamiętać? Jeżeli modyfikujecie sobie wersję Foundry, czyli ściągacie nowszą wersję, przechodzicie z wersji 10 na 11, która też pewnie za niedługo będzie, czy zmieniacie build właśnie samego Foundry, warto zrobić backup, czyli wyeksportować sobie swój świat na nasz dysk osobno, żeby nie mieć problemów później z ewentualnymi bugami, jeżeli coś się wykrzaczy, bo w Foundry, jeżeli zmienicie build z jednego na drugiego i przeprowadzicie migrację, nie ma powrotu. I teraz, dobra, mamy zainstalowany nasz świat. I teraz sobie chcemy stworzyć jakiś nasz świat. Nazwiemy sobie go tutaj Mutant. Możemy sobie dać jakiś opis do tego, możemy sobie wybrać jakiś obrazek, kiedy jest sesja, można sobie wybrać. Ja aktualnie akurat z tego nie korzystam. I co najważniejsze, tutaj mamy Game System i stąd możemy sobie wybrać ze wszystkich systemów, które mamy zainstalowane, jakie mamy mieć na naszym stole. I w tym wypadku sobie wybieramy Mutant Rok Zerowy i klikamy sobie Create. Wtedy powstanie nam gdzieś w naszej liście nasz świat. Żeby go uruchomić, klikamy Launch. I teraz przechodzimy do strony logowania. To jest strona, którą zazwyczaj się widzi w postaci logowania. Na samym początku, jak stworzymy świat, mamy tylko i wyłącznie dostęp jako mistrz gry. I jak widzicie, ja mam na Forge, bo mogę wrócić sobie tutaj do Forge'a. I mamy informację o obecnych graczach, możliwość, ile jest maksymalnie graczy, ile jest obecnie i kiedy jest zaplanowana następna sesja. Potem klikamy sobie Join Game. A, dobra, mam inne hasło zapisane, tutaj nie mam ustawionego hasła jeszcze. Join Game. I uruchamia nam się nasze Foundry. W zależności od waszego prędkości internetu i tego, ile rzeczy macie wrzucone na stół, czas ładowania może być różny. I Foundry wita nas taką oto pustą sceną. Jeżeli chodzi o same Foundry, to tak, tutaj mamy interfejs główny, czyli wybór tokenów, mierzenia, robienie tailsów, rysowanie, ściany, oświetlenie, dźwięki i opisy naszych notatek. Tutaj mamy szybkie menu do wybierania jakichś makr, które sobie zrobimy, albo które mamy dostępne z jakichś modułów, na szybko chcemy mieć je dostępne, a tutaj mamy listę graczy. Gdybyśmy mieli gracza, to byśmy mogli tutaj kliknąć mu User Configuration i przypisać mu kartę postaci oraz kolor takiego pointera, którym będzie sobie poruszał po mapie. I teraz tak, pierwsza rzecz, którą robimy, jeżeli chcemy, możemy sobie stworzyć scenę, damy sobie test i taka scena nam się tworzy. Mamy kilka rzeczy do ustalenia, czyli tak, pierwsza, kto może nawigować, czyli czy gracze mogą sami przeskakiwać między scenami. Później możemy sobie dodać alternatywną nazwę sceny. Później background image to jest to, co będzie wyświetlane na samym tyle naszej mapy, bo tutaj możemy sobie robić to kilkuetapowo, czyli mamy różne obrazy na tle, możemy na to nakładać asety i je jak gdyby warstwować po współrzędnej zetowej. Ja do tej pory zawsze robię dosyć statyczne mapy, czyli sobie po prostu wybieram jakąś mapę i tutaj sobie wybierzmy na przykład otwiera nam się właśnie nasze asset library i wybierzemy mapę którą używałem do przygody Fall of the Blackstone w Pathfinderze drugiej edycji. Wybieramy i teraz tak, co jeszcze możemy zrobić? Możemy ustawić sobie tło, to co tutaj widzicie, kolor, i to jest później bardzo użyteczne, czyli to, gdzie zaczynamy widzieć, gdzie gracze będą widzieć, którą część mapy, jeżeli uruchomimy tę scenę. To później można, klikając sobie w odpowiednie miejsce, sobie przybliżyć, pokażę Wam za sekundkę, i ustawić sobie te współrzędne. Później mamy informacje na temat siatki, jakiej używamy, czy to ma być bez żadnej siatki, czy kwadratowa, heksy, w którą stronę one mają być. Wielkość, Foundry minimalną wielkość siatki ma 50 pikseli. Wielkość naszego obrazu jest automatycznie nadawana. Dystans, który mamy określony, to najczęściej określa system, jakie mamy przesunięcia, offsety i tak dalej. Ogólnie oświetlenie. I teraz tak, jeżeli chcecie zrobić scenę, która nie wymaga tokenów na scenie, to klikacie sobie to. I jeżeli chcecie mieć fog of war, czyli żeby tokeny, które chodzą, dopiero odkrywały część, to też sobie to zaznaczacie. I możecie kilka innych dodatkowych rzeczy, tak jak inną niż domyślną Fog of War możecie sobie ustawić, oświetlenie, główny poziom, jak ciemno, kiedy jest całkowita ciemność włączona, prawda, tutaj widzicie, zmienia się nam poziom jasności tła i globalne oświetlenie to też troszeczkę to zmienia, kiedy już mamy tokeny i możemy sobie wstawić jakieś informacje z journala, na której stronie, możemy jakiś ambient podpiąć, jeżeli uruchamiamy taką scenę i jakieś efekty pogodowe. Domyślnie mamy tylko 3, ale są moduły, które to zwiększają. Klikamy sobie Save. Trzeba o tym pamiętać, zawsze trzeba kliknąć Save, bo inaczej nic się nie stanie. O, jak widzicie, i informuje nas Foundry o tym, że dostosowuje wielkość naszego obszaru do tego, co wrzuciliśmy, czyli do naszego pliku, a tutaj w tym miejscu informujemy, jaki duży zapas mamy mieć na boku, jeżeli chodzi o siatkę, poza naszą mapę, którą wrzucimy, bo nieraz mi się osobiście zdarzyło, że gracze wychodzą poza wrzuconą mapkę, więc zawsze sobie to ustawiam domyślnie na te 25%. I mamy save, chwilę to pomieli i mamy naszą mapkę wrzuconą. Teraz możemy przejść jeszcze z powrotem do edycji, kiedy już widzimy ten nasz obszar. Powiedzmy sobie, chcemy, żeby nasi gracze zaczęli sobie o dokładnie w tym miejscu z takim przybliżeniem. Klikamy sobie prawy na naszą testową mapkę, klikamy sobie Configure, przechodzimy do Basic i Initial View Position, klikamy sobie na ten kwadracik. Widzicie, wpisał nam zoom, czyli to, jak blisko jesteśmy mapy i dokładne współrzędne, jeżeli chodzi o piksele. Teraz, jeżeli byśmy chcieli sobie ustawić dodatkowo siatkę, to popatrzcie się, klikając sobie tutaj, tak jak widzieliście, Save Changes, tu ustawiam sobie typ siatki i na tą linijeczkę sobie klikamy. Możemy sobie bezpośrednio tutaj modyfikować wielkość. Na przykład wpisujemy sobie 70, na podglądzie od razu nam się to zmniejsza. Albo tak jak widzicie, use Alt and mouse wheel or Alt to up arrow, czyli możemy sobie zwiększać sobie albo zmniejszać sobie dynamicznie wielkość tych pól, tak aż będzie nam to odpowiednio pasować. Nie pamiętam, ile miałem na tej mapie, więc to jest mało, mało istotne. I dodatkowo tutaj możemy sobie w trybie rzeczywistym przesuwać prawo, lewo, góra i dół, o czym trzeba pamiętać. Nie klikajcie tutaj Enter, bo jeżeli klikniecie Enter, patrzcie, co się dzieje. Od razu wam przechodzi do zapisania tego. Jeżeli klikniecie No, kończycie tą edycję. Więc warto pamiętać o tym, żeby nie klikać sobie Enter. I teraz tak, później mamy sobie lighting, oświetlenia, to może kiedyś później omówię. I tutaj dodatkowe rzeczy, tak jak mówiłem, które możemy sobie uruchomić. Teraz sobie zrobimy drugą scenę pustą. Pusta.
I zobaczcie, co się stanie. Tak samo pierwotne pytania. I teraz tak, jeżeli chcemy zmienić scenę dla wszystkich, to dajemy sobie prawy i active. I mamy naszą pustą scenę. I teraz zobaczcie, przejdę z powrotem tylko jako mistrz gry, klikając na tą scenę. I zobaczcie, tutaj cały ten główny wskaźnik pozostał na tej mapie. To oznacza, że wszystkie osoby, które domyślnie nie zmienią sobie mapy, będą na tej. A jeżeli naszym graczom nie dają możliwości przechodzenia na inne mapy, nie będą mieli takiej możliwości, więc po prostu oni tam pozostaną. I tutaj pod spodem, tak samo jak tutaj widzicie kropeczkę, pojawią się kropeczki z pierwszymi literami imion na Foundry naszych graczy. A jak zobaczyliście, przeskoczyło nam do widoku dokładnie tam, gdzie ustawiłem. A, jeszcze ostatnia rzecz, którą warto wiedzieć. Klikając sobie na Lighting Condition, możemy ustalić sobie tutaj Daylight albo Transition to Darkness. Jeżeli sobie zainstalujecie odpowiednie moduły, to później można jeszcze to robić coś pomiędzy. I teraz jeżeli na naszą scenę sobie wrzucimy jakiś token, w zależności od systemu, jeżeli jest zaimplementowana Dark Wizja, to będzie on widział mapę w czarno-białym. Jeżeli damy mu jakieś światło, dopiero wtedy w tym obszarze będzie widział w kolorach. I tutaj jeszcze mamy przycisk do resetowania Fog of War i do czyszczenia wszystkich świateł, bo możemy też rzucać na mapę światła, po prostu przeciągając je. I jeżeli chodzi o podstawy tworzenia scen, to jeszcze została nam jedna rzecz. Jeżeli mamy jakiś moduł, który tworzy nam sceny, wrzuca nam sceny do naszego Foundry i go sobie uruchomimy, to później znajdziemy je tutaj pod zakładką, tak jak widzicie, tutaj jest Items, Macro, będą Scene i tam w scenach będziemy mogli sobie to zaimportować, ale to już pokażę Wam następnym razem. A na dzisiaj myślę, że sobie zakończymy takie krótkie wprowadzenie, jak instalować światy, jak instalować moduły. To jest na ekranie przed uruchomieniem samego stołu. No i jak tworzyć sceny i jakie mamy proste konfiguracje. Ale jeżeli chodzi na dzisiaj, to myślę, że wystarczy. No to co? Do usłyszenia następnym razem.